Zadanie z koktajlem na egzaminie ósmoklasisty, choć ogarnijmy ten prosty typ zadania. Według przepisu do wykonania koktajlu dla trzech osób należy przygotować 30 dekagramów truskawek. Jaką ilość truskawek zgodnie z przepisem trzeba przygotować do wykonania koktajlu dla 10 osób? Można obliczyć za pomocą wyrażenia. No i najprościej jest zamienić po prostu 30 dekagramów na kilogramy. Pod spodem napiszmy sobie, że 1 kilogram ma 100 deko. No i wystarczy, popatrz, zamienić sobie, czyli przesunąć dwa przecinki w lewo, bo mamy hop, hop, czyli tu będzie 0,3. No to już znamy odpowiedź, tak, ale skąd wiemy, że to będzie 10 trzecich lub 3 i 1 trzecia? No to jest po pierwsze to samo, a po drugie trzeba, jeżeli dla byśmy 6 osób przygotowywali, tak, to by było 6 przez 3, co nie? Dla 6 osób, no to mamy 2. Jeżeli byśmy mieli 9 na 3, czyli byłoby 9 osób, no to by było po prostu 3 osoby. No ale z racji tego, że jest 10, no to po prostu musimy co? 10 trzecich, tak? Pomnożyć razy te 0,3 kg, a 10 trzecich to jest 3 i 1 trzecia razy 0,3 kg, czyli mamy odpowiedź B.